Dzień dobry. Dzisiaj będzie trochę chemii. Mamy taką Corollę Verso z dwa tysiące szóstego roku. Ona od spodu wygląda tak. Czyli w sumie no jak każda ta Corolla. Powiem szczerze, że nawet jak na Corollę Verso z tego rocznika, to ona jest całkiem niezła. Bo tu jeszcze nie ma takich grubych płatów korozji, tylko ona jest w takim grubszym nalocie. Ale przyjrzyjcie się, jaki jest kolor tego nalotu. Tutaj pięknie to widać, ponieważ macie pognite elementy zawieszenia i karoserii i pognity wydech, który jest z troszkę lepszej stali. Od razu powiem tak, ja chemikiem nie jestem. Z chemii miałem trójkę, zarówno w podstawówce, jak i w maturalnej klasie. W związku z czym no powiedzmy, że nie był to jakiś mój ulubiony przedmiot. Na studiach też jakoś nie przepadałem za tym, bardziej jakoś tak w kierunku mnie fizyki ciągnęło. Ale przyjrzyjmy się temu pięknemu nalotowi, który jest w kolorze czerwono-pomarańczowym i temu, który jest na wydechu. No sami zobaczcie, tutaj to widać lepiej. Tu mamy wydech, tu mamy nadwozie. To są dwa zupełnie różne odcienie e, rudości, że tak bym to ujął. Zastanówmy się teraz, co może być powodem. Myślę, że część z Was już odpowiedź na to pytanie zna. Ja też do końca tego pewny nie jestem, ponieważ no, nie ma szans się dowiedzieć, czym tak naprawdę mamy solone. Ale mamy trzy związki. Jest chlorek sodu, taka zwykła sól kuchenna czy drogowa, taka jaką sobie sypiemy, powiedzmy, do frytek. Jest do tego chlorek wapnia. Zobaczcie, co on tu potrafi zrobić. Jakie tu są piękne płaty odchodzące z tych wahaczy. Jak to wszystko pięknie gnije i na zewnątrz, i w środku. No i skąd też nam ten samochód się wziął tutaj? To jest powód, dla którego on się tu znalazł. On tu nie przyjechał w celach antykorozyjnych, on tu przyjechał, bo przestał jechać sam z siebie. Ktoś mówił, że niemożliwe, żeby półoś przerdzewiała.
czy inny wahacz. No to to jest taki standardowy przypadek właśnie w tych Corollach, w Avensisach T dwadzieścia pięć, że pod tą gumową osłoną, tłumikiem drgań takim, ta półoś zaczyna korodować. To puchnie, puchnie, puchnie. Czasem się zdarzy, że ten tłumik się tutaj rozsypie i spod niego wypuchnie nam właśnie taka półoś. A czasem się zdarzy, jak tutaj, że się nie rozsypie. Ruszamy ze skrzyżowania, włączamy się do ruchu. Nagle jest pstryk i pozamiatane. No, wróćmy sobie do naszego pięknego podwozia. Tutaj też bardzo ładnie to widać. Zobaczcie, w jakim kolorze zgnity jest wydech, który z zasady jest ze stali o podwyższonej odporności na korozję, a jaki odcień tej rdzy mamy na nadwoziu. To jest właśnie coś, na co czekałem, ponieważ już pewne podejrzenia w tym kierunku miałem dwie zimy temu. Po ostatniej, no to już w ogóle jakoś tak się upewniłem. A teraz udało się trafić samochód, na którym idealnie można to pokazać bez kombinowania i bez tłumaczenia, że ta rdza jest bardziej ruda od tamtej. Także wróćmy do naszej soli. Mamy sól kuchenną, drogową, jak zwał, tak zwał, zależy od stopnia czystości. N A C L, chlorek sodu, najzwyklejszy taki biały bądź szary. Ale mamy też dwa inne związki. Mamy chlorek wapnia i mamy chlorek magnezu. Obydwa są do dziesięciu razy bardziej wydajne od chlorku sodu. Aczkolwiek mówi się, że są mniej korozyjne. Tak przynajmniej wyczytałem w internetach. Wiadomo, internet nie kłamie. Więc teraz pytanie jest takie. Czym się soliło do tej pory, że ta rdza była taka właśnie, powiedzmy, brunatno, brązowo ciemna, a czym się nagle zaczęło solić całkiem niedawno, powiedzmy dwa trzy lata temu i w jakich proporcjach, że te podwozia są pomarańczowo-czerwone. Bardzo chętnie posłucham jakichś opinii, bardzo chętnie przeczytam w komentarzach. Wiem, że są tutaj ludzie związani z branżą automotive. Jest tutaj sporo osób subskrybujących, którzy mają sporą wiedzę, mają spore też doświadczenie, pracują w różnych miejscach. Myślę, że wspólnie uda się nam wyłuskać coś z tego wszystkiego.
I być może znaleźć jakąś prawdę, która może nie jest zbyt wygodna dla wszystkich, ale no o coś, o coś chyba wspólnie walczymy, skoro bawimy się z tą rdzą, a raczej z jej usuwaniem, skoro to wszystko tutaj byśmy piaskowali, czyścili. No w tym egzemplarzu akurat nie, bo, bo nie, ale trafił się idealny, żeby właśnie pokazać tę różnicę w tym odcieniu korozji. Ja wiem, że to są dwie różne stale. Ja wiem, że na wydechu jest to praktycznie stal nierdzewna o bardzo podwyższonej odporności na korozję, a na podwoziu jest to zwykła stal, do tego przetworzona i bardzo słabo zabezpieczona, ale tak czy inaczej dodatki stopowe to jest raptem kilka procent, cała reszta to jest żelazo. W związku z czym no popatrzmy, jak to wygląda, tak nawet całościowo, i spróbujmy dojść do tego, co tutaj się podziało w tym soleniu dróg ostatnimi czasy, oprócz coraz gorszej konstrukcji samochodów, że właśnie po każdej zimie mamy dokładnie takie efekty.